czterdzieści procent światowego wzbogacania uranu odbywa się w Rosji, tak więc świat zachodni dąży do tego, żeby się uniezależnić od Rosji. Oprocentowanie amerykańskich fixed mortgage, czyli tych kredytów na nieruchomości w Stanach Zjednoczonych jest bodajże na poziomie siedem i pół procent, a w, w latach osiemdziesiątych przez całą dekadę mieliśmy ponad dziesięć procent, dziesięć, piętnaście i więcej. Do tego pivotu Fedu możemy jeszcze, jeszcze może, może dojść do takiej sytuacji, że jeszcze długo możemy do tego poczekać.
Dzień dobry widzowie, z tej strony Kacper Kazimierczak, kanał Instytutu Kryptografii, a w dzisiejszym materiale moim gościem przedsiębiorca, inwestor surowcowy, ale także kryptowalutowy Paweł Szpakowicz. Cześć Pawle.
Witam.
Słuchajcie, dzisiaj będziemy mówić o gorącym temacie i też chciałem, żeby Paweł przedstawił swój punkt widzenia na to. Pawle, czy w Polsce będziemy mieli elektrownię atomową, ponieważ podpisuje się podobno jakąś umowę, rząd to hucznie zapowiada, ale czy faktycznie do tego dojdzie?
No, czy będziemy mieli ostatecznie tą elektrownię, ona będzie rzeczywiście wytwarzała prąd? Teraz już są zapowiedzi, zapowiedzi już takie bardzo zaawansowane deklaracje, że będziemy mieli dwie, dwie elektrownie w Polsce budowane jednocześnie. To jest bardziej pytanie do polityków niż do mnie. Ja mogę tak jakby z mego punktu widzenia takiego inwestora spojrzeć na to z punktu widzenia właśnie biznesowego czy inwestycyjnego, jak, jak my, potencjalni inwestorzy, jesteśmy w stanie zarobić na tym, że rząd polski będzie w Polsce budował elektrownię w Polsce, rząd w Polsce. No, rząd, rząd w porozu-, oczywiście rząd będzie zleceniodawcą, wykonawcą będzie, jeżeli chodzi o te główne zlecenie, będzie firma Westinghouse ze Stanów Zjednoczonych. Tak jak mówiłem, mieliśmy oferty koreańskie, francuskie, amerykańską najdroższą, i, ale no, było raczej pewne, że, że wygra amerykańska, ponieważ no, układy polityczne i historia przetargów publicznych w, przy, robionych przez państwo polskie pokazuje, że w Polsce zawsze wygrywają Amerykanie.
No tak.
Co nie zmienia faktu, że ostatecznie dobrze, że powstanie ta elektrownia. Jeszcze zobaczymy, ile ostatecznie będzie miała bloków w sobie, bo elektrownia może mieć jeden blok atomowy, może mieć dwa, cztery, sześć, różnie to bywa. Zapowiedzi są, że to będzie duża elektrownia, o, około przynajmniej zawierająca cztery, cztery reaktory. No czas pokaże, to kilkanaście lat jeszcze przed nami. No fakty są takie, że już premier Morawiecki ostatecznie zadeklarował, że no, de-, ostateczna decyzja ma zapaść trzeciego listopada, dzisiaj jest drugiego listopada, ale wiemy już od kilku dni, że, że rząd polski wybrał właśnie ofertę Westinghouse.
Z drugiej strony konsorcjum, w którym właśnie prywatny kapitał, czyli Solorz-Żak ma swoje udziały, wybrali ofertę koreańską. Oferta koreańska jest dużo tańsza od amerykańskiej, o kilka miliardów dolarów. Znaczy, na razie to są założenia. Praktyka pokazuje, szczególnie jeżeli chodzi o budowę reaktorów amerykańskich, że pomiędzy założeniami budżetowymi a ostatecznym kosztem wybudowania elektrowni, no, rozbieżność jest często duża. Mamy to na przykładzie teraz Vogtle, takiej elektrowni budowanej w Stanach Zjednoczonych. Tam budżet dosyć, dosyć drastycznie został przekroczony, miał być dziesięć miliardów, już jest kilkanaście. No, termin też został przekroczony, ale już, już jest na ukończeniu. To, o czym mówiłem, Koreańczycy budują zazwyczaj w pięć do siedmiu lat, to, tak, takie sobie mają, takie mają, taki mają harmonogram, budują w terminie założonym zazwyczaj, no i budują w granicach siedmiu miliardów za reaktor. Oczywiście są jeszcze Chińczycy, którzy budują za trzy miliardy dolarów i budują w trzy lata często, deklarują, jeżeli deklarują, że budują w trzy lata, od trzech do pięciu lat, jeżeli deklarują, że budują w trzy lata, zazwyczaj kończą w trzy lata. Więc to, te elektrownie moglibyśmy mieć dużo szybciej, gdybyśmy korzystali z technologii chińskiej, no ale wiadomo, o, o, klimat geopolityczny jest taki, a nie inny, więc skorzystamy z oferty amerykańskiej. Kapitał prywatny częściowo, czyli spółka Solorza Żaka postawiła na Koreańczyków, którzy są tańsi i budują szybciej. Więc tutaj tak jakby już, już przy prywatnych pieniądzach tak jakby rachunek ekonomiczny już <laughs> odgrywa dużo większą rolę niż w przypadku zamówień państwowych czysto. Ale ta taka fajna, jeżeli nawet one jednocześnie będą powstawać, będzie, będzie to bardzo dobrze, konkurencja zawsze mile widziana i też będzie można widzieć, jak efektywnie działa kapitał prywatny i jak efektywnie działa kapitał państwowy, jaki będzie koszt wybudowania elektrowni wszystkie budowanej z, z udziałem kapitału prywatnego i, z udzia- i tylko z udziałem Skarbu Państwa. To będzie takie ciekawe porównanie. No i to, jak, jak my możemy, jak my możemy skorzystać na tym, że elektrownia atomowa w Polsce będzie budowana, czyli odwrócić nieco rolę, bo z jednej strony my jako płatnicy podatków będziemy musieli za tą elektrownię zapłacić, nie kto inny, tylko my właśnie, a z drugiej strony jak możemy to tak to zrobić, że, że to rząd po, po, po części rząd polski to będzie nam płacił. Westinghouse to firma, która do niedawna była w pełni po spółką, która do niedawna posiadała w sto procent udziały w Westinghouse, było Brookfield. To dosłownie parę tygodni temu doszło do bardzo głośnej transakcji na, w świecie uranowym.
A mianowicie firma Cameco kupiła czterdzieści dziewięć procent udziału Westinghouse, czyli no najwie-, naj-, drugi największy wydobywca uranu na świecie i w świecie zachodnim zdecydowanie lider, czyli firma Cameco Corp stała się blisko w połowie właścicielem Westinghouse. No i teraz zajmując pozycję na Cameco, czyli no, poza, po Kazatompromie największym wydobywcy uranu na świecie. Cameco swoje projekty wydobywcze ma głównie z, zogniskowane właśnie w Kanadzie, w, w regionie Athabasca Basin, ale ma też swoje projekty na terenie Ameryki, czyli Stanów Zjednoczonych. Ma swoje joint venture na terenie Kazachstanu, tam też Cameco razem z Kazatompromem ma swoje projekty, z których wydobywa uran. W tym roku mają problem z, z transportem tych, tych funtów wydobytych na terenie Kazachstanu i no generalnie nie wiadomo, czy nie odejdą w ogóle od, od wydobycia ze względu na sytuację geopolityczną w Kazachstanie. Na wczesnym etapie mają też drobne projekty w Australii, ale no, do, to są tak jakby śladowe ilości. Jeżeli patrzymy globalnie na Cameco i ich moc wydobywczą, ona się ogniskuje głównie w, w Kanadzie. Cameco, poza tym, że jest firmą, która jest wydobywcą uranu, jest też przetwórcą paliwa na różnych etapach, ponieważ, tak jak wspominałem wielokrotnie, pomiędzy wydobyciem rudy uranu a powstaniem paliwa, które jest ostatecznym produktem, który jest ładowany do, do reaktorów atomowych, to jest okres około osiemnastu miesięcy, no i kilka etapów te, te, ta ruda uranu przechodzi, zanim stanie się ostatecznie takim prętem paliwowym. Cameco ma swój, swój udział właśnie w, w różnych etapach przetwarzania i też, szczególnie jeżeli chodzi o Kanadę, świadczy usługi konserwacyjne i usługi takie no, szeroko pojęte usługi dla elektrowni atomowych. Teraz nabywając Westinghouse, a Westinghouse właśnie specjalizuje się w budowie reaktorów oraz właśnie w serwisie i całym tym procesie paliwowym, a także właśnie takich usługach serwisowych dla elektrowni amerykańskich. Teraz Cameco staje się takim po prostu behemotem. Jeszcze możemy dodatkowo wspomnieć o tym, że Cameco ma dużo udziałów w takim projekcie Silex, który za kilka lat ma w technologii laserowej wzbogacać uran. Ma to być dużo bardziej efektywna technologia, no, która jest potrzebna, bo ponieważ żeby ograniczyć koszty wzbogacenia, które są już teraz bardzo drogie. Poza tym, tak, tak jak wielokrotnie wspominałem, Rosjanie kontrolowali do niedawna, no kontrolują dalej, znaczy kontrolują, wzbogacają czterdzieści procent światowego wzbogacania uranu odbywa się w Rosji, tak więc świat zachodni dąży do tego, żeby się uniezależnić od Rosji. No ten, ten nowy sposób wzbogacania uranu, który ma wybudować Silax właśnie, w którym Cameco ma udziały, to jest myślę pięć do siedmiu lat, zanim to będzie efektywnie działało. Co nie zmienia faktu, że właśnie firma Cameco, to pokazuje, jak firma Cameco tak jakby chce, chce mieć taki, chce mieć trzymanie na każdym etapie produkcji paliwa z uranu, czyli od wydobycia poprzez wzbogacanie uranu, poprzez świadczenie usług dla elektrowni atomowych, aż po właśnie dzięki nabyciu Westinghouse samo budowanie elektrowni atomowych. No i dzięki temu, że jest to spółka amerykańska, Westinghouse, i a coś, co za tym idzie, ma bardzo duże, ma, ma poparcie najskuteczniejszego rządu na świecie. Dzięki temu, no, pomimo tego, że firma Cameco jest firmą kanadyjską, tam ma swoją siedzibę i, i tam, tam, tam większość akcjonariuszy ma się stamtąd wywodzi, co nie zmienia faktu, że jest to już taka globalna korporacja i, i teraz dzięki właśnie u, udziałom, nabycie Westinghouse tych czterdziestu dziewięciu procent udziału kosztowało Cameco dwa przecinek dwa miliarda dolarów. No to to się wiązało z tym właśnie między innymi z akcją cenową na spółce Cameco, jaka miała miejsce na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech tygodni. Doszło do dużego spadku, ponieważ no, część Cameco miało sporą rezerwę gotówkową, posiłkowało się też kredytem, ale też część, część transakcji została sfinansowana przez rozwodnienie akcji, czyli dodrukowanie nowych akcji. No, w krótkim terminie nie spodobało się to indywidualnym inwestorom i doszło do du-, dużej przeceny, pomimo tego, że te nowe akcje posłużyły temu, żeby zwiększyć wartość spółki Cameco. To nie jest tak, że oni sobie wydrukowali po prostu akcje, bo potrzebowali pieniędzy na bieżące wydatki, po prostu wydrukowali te dodatkowe akcje, nabywając bardzo wartościowe aktywo. I jeżeli wiatr, że tak powiem, sprzyjający dla energetyki atomowej na świecie będzie cały czas korzystny, no w takich okolicznościach to, czym zajmuje się Westinghouse z poparciem rządu amerykańskiego, może być bardzo takim dobrym, wydajnym i przenoszącym pieniądze aktywem dla, dla udziałowców Cameco.
No i właśnie dzięki temu, że każdy, kto jest udziałowcem Cameco, od razu powiem tutaj tak otwarcie, że Cameco nie jest w moim portfelu, na, który jest w ramach naszego kursu, ponieważ Cameco jest bardzo dużą firmą, jest, ma bardzo dobre podstawy, ale no, możliwości wzrostu na, na spółce Cameco są ograniczone. Myślę, że jeżeli hossa bardzo ładnie się rozwinie nam jeszcze, to myślę, że trzy cztery razy są możliwe, przy tym, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, ale no, staram się stawiać na spółki, które mają większy potencjał wzrostu. Co prawda mam trochę akcji Cameco, Cameco płaci niewielką dywidendę, no jest to taka, chociażby przez to, że mam też troszeczkę udziałów w, w, U R, w U R N M, czyli E T F-ie na szeroki rynek uranowy. Tam też Cameco jest na, po prostu największą, największym holdingiem tego właśnie E T F-u. Bodajże piętnaście procent mniej więcej jest właśnie całego E T F-u stanowi Cameco. Tak więc mam ekspozycję na Cameco, ale w porównaniu do innych spółek nie jest to duża ekspozycja i w ramach kursu, no, jeżeli któryś z moich kursantów albo potencjalny inwestor chce relatywnie bezpiecznie zainwestować na rynku uranu, no to nabycie Cameco jest taką bezpieczniejszą, co prawda z dużą, z dużo mniejszą opcją zysku, ale taką bezpie-, bezpieczną formą rozegrania. No i dodatkowym takim plusem i satysfakcją może być to, że posiadając Cameco, przez to, że Cameco pośrednio będzie nam budowało tę, tę elektrownię atomową, każdą złotówkę, którą rząd polski będzie przeznaczał na, na, na budowę tego, tej elektrowni, jakąś tam część tej złotówki będzie wypłacana dla nas w formie, czy to w formie dywidendy, czy to w formie wzrostu wartości akcji naszej spółki. Więc <laughs> w taki <laughs> dosyć okrężny sposób możemy stać się beneficjentami budowy elektrowni atomowej w Polsce przez firmę Westinghouse.
Okej, czyli no z tego co mówisz, to fajnie to wybrzmiało, że Cameco to jest takim bezpiecznym, powiedzmy, koniem, jeżeli ktoś chce zająć sobie ekspozycję na ten sektor uranowy, bo pokrywa bardzo wiele obszarów tego rynku. Czyli trochę chyba taki, nie wiem, czy to będzie dobre porównanie, ale Bitcoin rynku surowcowego, czyli taki duży, pokrywa wiele obszarów, z najmniejszym potencjałem na wzrost, ale relatywnie bezpieczny.
Tak. Cameco, no nie wiem, czy, czy tak jakby E T F na fizyczny, na fizyczny uran Sprota nie byłby takim naj-, najlepszym porównaniem do Bitcoina, ale jeżeli miałbym wybrać spółkę, nie, nie E T F na fizyczny metal, to zdecydowanie Cameco.
Kazatomprom jest bardzo wartościową spółką, która ma niższe koszty produkcji niż Cameco, generuje lepsze przepływy pieniężne, ale no, jest ryzyko geopolityczne związane z, z posiadaniem Kazatompromu.
Okej. Dobra, Paweł. Drugie pytanie, które chciałem Tobie dzisiaj zadać. Jak kilka dni temu Phil na swoim kanale zrobił wywiad z Traderem dwadzieścia jeden i tam trader powiedział taką rzecz, że nadal su-, sektor surowcowy czy surowce są historycznie tanie, historycznie tanie, natomiast teraz przy okresie potencjalnego spadku inflacji czy wyhamowania tego wzrostu inflacji surowce mogą spadać, tak cały rynek surowcowy może, może odreagować. I chciałem Ciebie dopytać, jak Ty się na to pozycjonujesz, czy się z tym zgadzasz i też potencjalnie przy tym spadku wzrostu, jeżeli będziemy mieli spadek wzrostu inflacji, tak ona dalej będzie ta inflacja, ale nie będziemy mieli już wzrostu na przykład rok do roku czy miesiąc do miesiąca, to czy surowce będą odreagowywać, może odreagują mocniej i czy uważasz taki scenariusz za realny i trzymasz część gotówki, żeby móc się wtedy obkupić? Jak to wygląda?
Tak, jak najbardziej biorę ten scenariusz pod uwagę. Tak naprawdę nie wiemy, jak zachowa się Fed, jak zachowa się cały rynek. Szereg czynników na to wpływa, ale <laughs> głównie zachowanie rządu amerykańskiego i Fedu. No i dlatego w ramach kursu na razie, tak jakby z moimi kursantami, staramy się skupić na akcjach rynku uranowego i przestrzegam w każdym raporcie, że no jesteśmy na takim bardzo, nie, na bardzo niebezpiecznym etapie, ale z drugiej strony ten etap, jeżeli nie wiem, czy dojdzie do takiego, do takiego krachu, a jak dojdzie do krachu, krachu na, cały, na całym rynku i dojdzie do recesji gospodarczej, to się bardzo mocno odbije na szeregu spółka, spółek surowcowych. I no ja szczerze powiedziawszy, pomimo tego, że mam ekspozycję nie tylko na uran, ale też częściową na, na, na inne sektory, no to bardzo, bardzo liczę. No, nie, nie obrażę się, jeżeli dojdzie do, do takiego krachu, ponieważ właśnie mam sporą pozycję gotówkową i też moich kursantów u, uczulam na to, żebyśmy nie wchodzili teraz all-in, czy to w rynek ropy, czy metali ziem rzadkich, czy miedzi, czy srebra, bo wszystkie te elementy są bardzo podatne na koniunkturę gospodarczą, a Fed na chwilę obecną, oficjalna, oficjalne stanowisko jest Fedu takie, chcie, chcemy zabić, nazwijmy to w cudzysłowie, gospodarkę, chcemy zmniejszyć wzrost gospodarczy, chcemy do, doprowadzić do recesji, żeby zwalczyć inflację. No i jeżeli narracja się nie zmieni, a, a jest szansa na to, myślę, że realna, że narracja się nie zmieni jeszcze przez, przez może parę, dwa, trzy kwartały, pomimo tego, że już wszyscy pivot, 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 w każdej, każdy czeka na ten pivot i chce już wchodzić i tak dalej, inwestować. Myślę, że właśnie takie wstrzymanie się i poczekanie, co się wydarzy, no jest rozsądną opcją. Z jednej strony mam, myślę, mam około też, myślę, tak na trzydzieści do czterdziestu procent w tym przedziale mam pozycji gotówkowej. No, chcę być tak jakby gotowy na dwie opcje. Jeżeli rynek pójdzie w górę, nie będziemy mieli recesji, Fed zmieni zdanie, ok. Z jednej strony moje aktywa, które teraz mam, będą, myślę, fajnie performowały, a z drugiej strony będę mógł kupować, no, nie po przecenie, ale wtedy już większą alokację zrobić. Z drugiej strony, jeżeli dojdzie do, do takiego sporego załamania, które nie jest niemożliwe, myślę, że to jest, myślę, że to jest scenariusz A, tak szczerze powiedziawszy. Tylko że tak jak mówię, no nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć, to, to za dużo zmiennych jest, znaczy za dużo zmiennych, zmiennych, na które nie mamy wpływu, więc jestem gotowy na, na drugi scenariusz i no i w, taki, taki, w takiej sytuacji będę mógł kupować aktywa, na które, które bardziej są uzależnione właśnie od koniunktury gospodarczej. Z drugiej strony uran jest, nie sprzedaje swoich akcji uranowych żadnych, ponieważ to jest tak mały rynek i który może funkcjonować, ten klincz podażowo-popytowy już, który już tutaj niejednokrotnie pokazywałem, o, ten rynek uranowy może iść w przeciwnym kierunku do szerokiego rynku, ponieważ no, tam pieniądze, które ruszają tym rynkiem, są po prostu śmiesznie, śmiesznie małe i, no i te przesłanki są bardzo, bardzo ważne. Jak przy, przyjdzie, przyjdzie co, znaczy teraz jesteśmy na etapie kontrakt, nowego cyklu kontraktowego. Jeżeli kilka nowych kontraktów zostanie podpisanych po wyższych cenach, cena uranu może gwałtownie wzrosnąć szybko, bo jest bardzo płytko, a co za tym idzie, ceny wydobywców mogą też szybko pójść do góry, więc no jestem gotowy na dwa scenariusze.
Okej. Jeszcze pod kątem pivotu Fedu tylko dodam, bo też ostatnio miałem o tym rozmowę, że sporo inwestorów traktuje to bardzo jednowymiarowo, tak, kiedy będzie pivot Fedu, natomiast ten pivot może być w wersji na przykład light, gdzie Fed podnosi stopy i po prostu przestaje podnosić stopy, ale ani nie dodrukowuje, ani tych stóp nie obniża, tylko na razie.
Myślę, że też tak, przepraszam, że się wcinam, ale myślę, że to tak, że, że to jest najbardziej prawdopodobny scenariusz, że po prostu albo po prostu ten pivot w wersji light będzie polegał na tym, że zmniejszą ilość, znaczy zmniejszą, nie będą podnosić o siedemdziesiąt pięć punktów, tylko o pięćdziesiąt czy dwadzieścia pięć, albo po prostu przestaną na jakiś czas, ale też jak spojrzymy na stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych, to co, to, to co było przez ostatnie dziesięć lat, to była aberracja, czyli stopy poniżej pięciu procent. Już teraz oprocentowanie amerykańskich fixed mortgage, czyli tych kredytów na nieruchomości w Stanach Zjednoczonych jest bodajże na poziomie siedem i pół procent, a W latach osiemdziesiątych przez całą dekadę mieliśmy ponad dziesięć procent, dziesięć, piętnaście i więcej, więc no, je, to co było, to tak jakby patrz, spojrzymy dłużej na gospodarkę, to to co było, co, to, co miało miejsce w ostatniej dekadzie, było aberracją, a normą były stopy w granicach dziesięciu, więc do tego pivotu Fedu możemy jeszcze, jeszcze może, może dojść do takiej sytuacji, że jeszcze długo możemy do tego poczekać i że te spadki, spadek P K, spadek, no, wzrost kosztu pieniądza, a co za tym idzie prawdopodobnie spadki w P K B no, będą głębsze jeszcze. No bo ponieważ wydrukowaliśmy tyle, a nie, a nie mniej pieniędzy i, i musimy ponieść tego konsekwencje.
Okej. Dokładnie tak. No, także za niedługo, lada moment mamy też posiedzenie Fedu, więc też zobaczymy, jak to, jaka tam będzie decyzja, jaka będzie narracja prowadzona przez Powella. Też myślę, że na następnym materiale będziemy mogli, będę ja mógł Ciebie dopytać, jak spółki surowcowe w ogóle zareagowały wtedy na to posiedzenie, bo zakładam, że też jakaś reakcja rynków na to będzie. Paweł, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy materiał. Zmieściliśmy się w około dwudziestu minutach, więc myślę, że fajnie, konkretny materiał do przesłuchania, dużo wiedzy, jeżeli chodzi o tą elektrownię atomową w Polsce. No miejmy nadzieję, że ją wybudują, będziemy mieli tańszą energię. Natomiast fajnie, że powiedziałeś też naszym widzom, jak można, no może nie wzbogacić się, tak, ale też czerpać dla siebie jakieś korzyści z tego, że buduje się u nas ta elektrownia. Ja, Paweł, jeżeli jeszcze pozwolisz, zaproszę na Twój webinar, który odbędzie się dziewiątego listopada o godzinie dwudziestej, gdzie powiesz o rynku surowcowym, jego potencjale i o kolejnej hossie, której progu właśnie się znajdujemy. Cytuję Twoje słowa. Także Paweł, dzięki jeszcze raz za ten materiał, dziękuję Wam widzowie, jeżeli podobało się, zostawcie lajka, jeżeli nie, to nie zostawiajcie, ale pamiętajcie, że po lajku zawsze mi, Pawłowi, robi się miło. Dzięki wielkie jeszcze raz, Paweł, do zobaczenia i do usłyszenia, cześć.
Dzięki, cześć.